Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie na te widoki. Witam Was serdecznie z lasów deszczowych Amazonii. Godzina szósta trzydzieści. Dwie, trzy pobudki miałem w ciągu nocy, więc nieźle, wyspałem się. No ale te widoki teraz to są niesamowite. Niesamowite. Coś pięknego. Tutaj zobaczcie, mieszkańcy przypływają, e, czekają rano na statek, a ze statku wyrzucają im pakuneczki. O, pyk. I mieszkańcy odbierają. O, kolejny. Mieszkańcy odbierają w ten sposób pakunki. Ale klimacik, ale klimacik, super. Jesteśmy dokładnie po środku trasy, którą mamy przepłynąć. Przepłynęliśmy tą część i teraz ta część będzie płynięta w ciągu dnia, więc super, cieszę się z tego, że cokolwiek będę mógł nagrać i zobaczyć, bo naprawdę jest tutaj super. Co jeszcze nie, co niektórzy jeszcze co prawda śpią, ale zobaczcie, wioseczka kolejna na wodzie. A w ogóle tymi łódeczkami to wczoraj w nocy pływali, bez świateł, bez niczego. Ja nie wiem, jak oni się tutaj poruszają po tej wodzie. Znaczy wiadomo, że wzrok się przyzwyczaja. Im dłużej się jest w ciemności, to wzrok się przyzwyczaja, no <laughs> ale tak pierwszy raz jak pomyślałem, ja pierdzielę, nie, jeśli są. Ale tam las pięknie gra. Nawet tutaj słychać te cykady. Ptaszki słychać, no naprawdę musi być tam niesamowicie w głębi tego lasu. O, patrzcie, a tutaj wyrzucają im przesyłki. Nie wiem, co to są za przesyłki, czy to jest jedzenie, czy co to jest. A tu ich wioseczka. Nie mam pojęcia, co to są za przesyłki. Spróbuję się dowiedzieć tam później. Pani z dzieckiem.
Dolny pokład, na którym miałem wczoraj niby spać. Znaczy już się rozłożyłem. A fajny wschód słońca. Tutaj ludzie odbierają produkty. Zaraz wam pokażę. A nie. Krewetki do nas przypłynęły. A proszę, idziemy na dolny pokład. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. O, zobaczcie. Tutaj pan przywiózł krewetki świeże. Opa. Bom dia. O, proszę. I tak się odbywa tutaj cały, cały proces wszystkie, wszystkiego. Tutaj załoga też spała rano. Bom dia. Bom dia. Ach, moto stoi. O, tutaj paczki właśnie są wyrzucane. Wydaje mi się, że to są paczki wyrzucane przez e, rodziny, które płyną tym statkiem. Bo to myślałem, że tutaj z poziomu e, jakby ładun- ładunkowego są wyrzucane, ale to nie, to są z poziomu e, pasażerów wyrzucane, <laughs> ale tutaj jakim kopci. Tutaj chłopczyk z małą dziewczynką. I tam też dwóch małolatów. Na tej drugiej łódce. Dziewczynka będzie sprzedawać yy, te krewetki. Familia ono, si? Familia? Familia jest ono.
Não.
A no.
O kurde. O fuck. Nie dobra. Właśnie mi uciekła moja ściereczka. Tak sądziłem, że ją kiedyś zgubię. A tutaj kolejni czekają. W ogóle to jakaś niezła wioseczka. A nie wiem, czy ktoś mi będzie rzucał cokolwiek, czy nie. Ale dowiedziałem się, że tutaj ludzie po prostu rzucają mi jedzenie, ubrania. Eee, pewnie takie, których nie potrzebują, bo wiedzą, że oni będą ich potrzebować, więc... Od chłopaka tutaj, który właśnie z krewetkami przyjechał. Tak się dowiedziałem. O. Małolaciki. O, też chłopaczki tutaj coś będą się cumować. Aż idę do nich, zobaczę, co oni tam wymyślają. Po co oni tu przypły- przypływają? Opa.
Ej.
Wiadomo? O proszę. Jaką łódeczką zacumowali chłopaczki. Jeden już skoczył na pokład. A tu nam śpiewają kurczaki. W Amazonce śpiewają niesamowite ptaki, a u nas <laughs> kurczaki na pokładzie. No ale też fajnie. Już pani z dzieckiem przycumowuje, nie wiem po co. Bo nic nie mają na sprzedaż, czy tylko tak po prostu. A ta moja ekipa na górze. Tak po prostu tutaj cumują i będą coś żebrać, czy co? Nie wiem, nie mam pojęcia. Idę tam, zobaczę dalej. A, pani będzie sprzedawać. Też krewetki. Chłopak cumuje. Małolaciek. Opa. Sprzedawał? A nie ufny, nie ufny. Ale będą sprzedawać palmitkę i krewetki.
Dzieciaczek poleciał z sercem palmy sprzedawać. Eee, jak to się mówi, konserwowe, a pani tutaj pakuje teraz krewetki w paczki i pewnie też dzieciak poleci i będzie sprzedawał. I w ogóle rozmawiałem teraz z tym chłopakiem tutaj, co jego siostra też sprzedaje. Eee, poszła sprzedawać krewetki. Pytam się, czy jak im się tutaj mieszka i w ogóle, e, czy po prostu lubi to. On mówi, że nie chciałby mieszkać w dużym mieście, podoba mu się to mieszkanie tutaj właśnie w tym e, deszczowym lesie równikowym, no i jest z tego zadowolony. Więc wiecie, no nie każdy musi lubić i chcieć mieszkać w dużym mieście, ale to normalne, nie? Tutaj druga łódeczka podpływa. Trzecia w sumie. A tu wszyscy się znają.
Vai cair daí, trem? Vai cair, cara?
A nie, tamta łódeczka to czeka na jakiś pakuneczek. Ale świetnie to wygląda, świetnie to wygląda. A zobaczcie, do Macapá nie ma żadnej drogi, bo przez, e, na Amazonce nie ma żadnego mostu, więc dlatego wszystko odbywa się za pomocą promów i statków przewożonych. Tu kurczaki są przewożone, jakaś sałata, no wszystko, awokado, e, ryż. Tutaj jest wszystko, wszystko. Opa. Może ja. Tam jest maszynownia. Nie wiem, czy cokolwiek będzie słychać. No, więc wszystko jest przewożone, jakieś kosze, tutaj e, papryka, cebula. Wszystko, co jest potrzebne do życia, jest przewożone właśnie statkiem. Tutaj też chyba proso, czy nie wiem, jak to tam się nazywa. Jest statek załadowany na full, więc dlatego to tyle wczoraj trwało. No bo musieli wszystko załadować. To jest, nie wiem, czy z kukurydzy, czy co. I tak wygląda życie w deszczowych lasach Amazonii. Tutaj autka zaparkowane. O, tutaj Ukraina. Kolega z Ukrainy. Tutaj wszystko Francuzi.
Eee, tą Toyotka Land Cruiser to dosyć nówka sztuka. O, dzień dobry. Ty w samochodzie, sorry, że tak ten.
A?
Dzień dobry.
Ja też chodzę, szukam mebla.
Tak spojrzę, co ty tu masz ciekawego.
Zapakowany samochód.
Załadowany, widzę. A to, ale to de, do tego, do namiotu, jak chcesz wejść, to od zewnątrz wchodzisz, tak?
Od zewnątrz, tak.
Okej. Nawet pokładowego bureczka. A tam kajutę pan ma. Fajnie mu. Że dziewczynka leci dalej z sprzedażą. I kolejne wioseczki.
Gdzie słodko jest?
Co?
Krewetki, to krewetki? A skąd woda słodka?
Krewetki, tak. No, a nie wiem. Pewnie gdzieś tam w lesie mają. No, to jest słodka.
No to jest słodka. A skąd, skąd krewetki słodkie woda?
A, no to, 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 no to słodkiej chyba produkują, trzymają z tego, bo jak nieraz jechałem, wiesz, takimi przy tymi e, wioskami przy blisko morza, to mają takie stawy i tam słodkie wodzie.
A,
A to ich sprzęciki. Silnik taki kosiarkowy albo motocyklowy i do tego długi ster, długa śruba napędzająca. A są, widzę, różne modele śrub. Zależy, kto jak chce pływać. Małolociki odpływają. Juhu! Hehe. Ale poszli. Ale poszli. A takie śniadanko, a takie śniadanko za siedemnaście reali na stateczku. Kanapka z jajecznicą. Nie wiem, co to jest to. Kawka niestety, ale jest z cukrem. Jakiś e, kawałek ziemniaczka i jabłko. Dobra, jemy. Szkoda, że kawa z cukrem. Ale oni tu wszystko słodzą, więc no niestety, nie ma wyjścia. No i co? Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym sobie kawki nie przygotował. Właśnie ją robię w ładowni. W takich oto pięknych okolicznościach przyrody.
Z widokiem na amazońskie lasy deszczowe, czy deszczowe lasy Amazonki. Tak by było lepiej. <laughs> To pan się patrzy, co ja gadam, ale ja tak lubię czasami sam do siebie pogadać. Więc ludzie, ja już się nie czaję z tym i ludzie się no dziwią, ale cóż. O, tam jakaś mała wioseczka. Fajnie to wygląda. Ale tutaj to właśnie też była taka opcja, żeby wysłać po prostu e, samochód czy cokolwiek samą barką. Nie, tutaj tylko jadą same, jak widzicie, naczepy i samochody ciężarowe, które są przeprawiane przez Amazonkę. A tu kolejna bareczka z autami. Kawka się robi. Tu z panem trochę gadam, bynajmniej staram się. No, ten trochę większy. Ta trochę większa bareczka. No i fajnie, tutaj pani łódeczką pływa. Liczyła chyba na coś, no ale niestety wszystko chyba, co mieli wyrzucić, to wyrzucili. A tutaj pan pieski karmi. Muy estresado, ¿sí? Un poco estresado. ¿O no?
O nome?
Estre, est, estresado.
Não.
De, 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 de perro no estresado para barco?
Não.
No.
Não.
A. O, jaki słodziaczek mały wyszedł.
Foi me aproximar dela ontem e
<laughs>
É, tem ciúme.
hoje de manhã. Au!
Ela tá cega, ela não enxerga.
Não?
Tô cega.
Tam dwa kolejne. A my idziemy kawkę, kawkę przypilnować, bo to jest bardzo ważne. Raz nagrywam z mikrofonem, raz bez mikrofonu. Patrzcie, ale... O! I kawka gotowa. Perfekto. Może nie spadnie. Brazylijska kawa. Lasy deszczowe Amazonii. Coś pięknego. Smacznej kawusi dla wszystkich. A tutaj przyjaciel, z którym gadałem sobie. Trochę po portugalsku. Zajebiście.
Jest kawka, jest kawka, smaczna kawka. I tak mija życie na stateczku o poranku. Wszyscy chillują po kawce, po śniadanku. Mamy do przepłynięcia jeszcze jakieś sześć siedem godzin. Więc jeszcze chwila, jeszcze chwila. Jakaś drzemeczka wjedzie. Niedługo. No ale na razie podziwiam widok. Się relaksuję. No, proszę, jakie mam piękne dźwięki natury. No co, słuchajcie, polatałem sobie dronikiem, ale powiem wam, że aż mi się ręce trzęsły, byłem tak obsrany, zestresowany, ponieważ wystartować było fajnie i normalnie e, latałem. Chyba jak startowałem, to statek troszeczkę wolniej płynął. A później, jak chciałem wylądować, to miałem ogromne problemy, ponieważ statek przyspieszył, e, zaczął wiać wiatr, no i kurde, nie potrafiłem bardzo opanować tego drona, żeby wylądować i nie przyłożyć w cokolwiek tam na tym górnym pokładzie, bo wiadomo, są barierki, jest ta wieżyczka z e, tym radarem. No i już było blisko, ręce mi się całe trzęsły, ale jakoś się udało i dosłownie z trzydzieści centymetrów przed e, barierkami dron wylądował i się zatrzymał. Ale to było naprawdę bardzo, bardzo stresujące. Bo wiecie, punkt, z którego startowałem i, i lotnisko zaznaczyło się pewnie jakieś pięćset metrów dalej albo jeszcze dalej. Więc jakbym stracił jakikolwiek kontakt z dronem lub bateria już by była na wyczerpaniu, no to po prostu dron informuje, że wraca na miejsce lądowania i by tam wylądował gdzieś na rzece. No ale dobra, udało się. Więc jest zajebiście. Coś będzie z tego. O i kolejny ziomeczek z, ze świeżymi krewetkami podpłynął gdzieś tutaj z tych krzaczków.
No jeszcze nie ma ręki jednej. No ciekawe, ciekawe to. Tam koleżka sprzedaje krewetki świeże. A nie, to są jakieś owocki. Chyba też od niego kupimy. Zaraz się zapytam, ile to kosztuje. Ale tam hałas robi. ¿Qué es eso? Cuando?
Cinco reais.
Za piątaczka. Spróbujemy. Co to jest? Muito, o, muito obrigado. To pan jeszcze nawet ma krewetki, no ale krewetek nie będę jadł, ale to zjem sobie. Muito obrigado. Haha. Owocki. Świeże. Jeszcze ciepłe. No dobra, kupiłem te owocki u tego pana. A teraz czas na testowanie. Nie wiem, to chyba owoc. Mm. Trochę konsystencja przypominająca maniok. W smaku jak ziemniak. Taki bardzo zapychający. Myślałem, że to będzie jakiś owoc słodki albo kwaśny, ale to nie. To jest w smaku trochę przypomina ziemniaka, ale konsystencja taka maniok lub taki niedogotowany ziemniak. Podobno to jest tutaj przysmak w Amazonii. Spoko. Smaczny, takie do pochlupania. A w ogóle ten owoc to nazywa się papunia. Chyba tak to się czyta. Staram się wrzucić e, nazwę pisano, ale chyba tak się wymawia. Papunia. Taki inny smaczek, fajny. Coś, coś przetrącić między śniadaniem a późnym obiadem.
Już chłopaki wskakują do łódeczki. Tam jakaś stolarnia lub tartak. W ogóle wszystkie firmy, nawet szkoły są po prostu przy wodzie po to, aby ludzie mogli przywozić swoje dzieciaki albo dzieciaki same mogły dopływać do właśnie do szkoły, która jest zlokalizowana jak tutaj z pomostem przy, zaraz przy, e, przy rzece i po prostu z okolicznych wsi, wioseczek dzieciaki sobie przypływają do szkoły. O, widać tutaj, a może nie mają elektryczności doprowadzonej, tylko mają jak tutaj solary i stąd czerpią prąd. A po drugiej stronie kolejna wioseczka. Są takie domostwa pojedyncze. Tam jakaś krowa łazi. Tak wygląda cała trasa. Że co jakiś czas, czy to na lądzie, czy to tutaj na takiej małej wysepce, tam dalej widać też jest jakieś domostwo. No ciekawe, ciekawe. Przyznam się szczerze, że chciałbym tak do takiego domostwa mieć swoją motorówkę, tutaj po prostu popływać, zobaczyć, jak ludzie żyją, jak oni tutaj funkcjonują, bo to było dość, dość, dość ciekawe i takie, takie nowe. W sensie, że e, no tylko teraz mogę zobaczyć to z pokładu statku, a fajnie by było e, tego doświadczyć na własnej skórze, tam połazić trochę, popatrzeć, jak oni żyją, jak sobie radzą w tych warunkach, co uprawiają. No ciekawe. Tutaj coś sprzedają salido do pulpu. Nie wiem, co to jest pulpu, ale coś sprzedają. Pranko się suszy. Fajnie to wygląda na tle, powiedzmy, zieleni tych drewnianych domków, kolorowe pranie. O, tu jakiś dzieciaczek z mamą siedzi. Nie odmacha, nie odmacha. Na co mają machać? Coś tam krzyczą. Właśnie byłem u kapitana. A, a co to się dzieje? Pływamy chyba w rejon taki bardziej węższy, dlatego daję znak ostrzegawczy, że płyniemy. O, zobaczcie, jaki piękny motylek.
A w ogóle teraz byłem e, u kapitana zapytać się, czy nie potrzebują zmiany, ale na radiu by się pytał tutaj przełożonych, powiedzieli, że jeśli da radę, to żeby po prostu już dopłynął do celu, więc odpoczywam, chilluję, mam wolne. O, teraz można zobaczyć, zobaczcie jak właśnie, jaką szerokość ma ten odcinek. Jest bardzo wąski, jesteśmy bardzo blisko, słychać kurczę cykady i wszystkie, e, wszystkie odgłosy tych deszczowych lasów Amazonii. Jest ekstra. Kurczę, jestem tak blisko lasów Amazonii, że chciałbym tam się po prostu zatrzymać. A tutaj tęcza się robi. Nie wiem, czy w ogóle będzie słychać ten dźwięk lasu, ale jest naprawdę... Gra tam niezła muzyczka.